czterdzieści lat temu tutaj zobaczyłem pierwszy mecz reprezentacji Polski jako dzieciak, który przyjechał pociągiem osobowym z Dębicy, a, a dzisiaj po czterdziestu latach na tym Stadionie Śląskim Ronaldinho.
Comeback.
Postaw na MADRI. Elewacje i adaptacje poddaszy to nasza specjalność. Działamy w Tarnowie i okolicach. Z hasłem YouTube darmowa wycena. Zadzwoń już dziś.
Czym sobie Mateusz Borek zasłużył, że dzisiaj do autokaru polskiej reprezentacji wchodzi jak do siebie i siada na samym tyle, z naj... wiesz jak to było na tylnych siedzeniach autobusów szkolnych, największe rzezimieszki, ty wśród nich.
No, ostatnie siedzenia Artur Boruc, Marcin Wasilewski i ja, przed nami Kamil Grosicki, Sławek Peszko. Eee, słuchaj, no, robiłem wszystkie mecze Adama Nawałki. Akurat miałem ten przywilej, ten zaszczyt być w momencie, kiedy polska piłka była w bardzo fajnym miejscu w tym dwudziestym pierwszym wieku i to wszystko zostało spuentowane finałami Mistrzostw Europy na boiskach Francji. Dzisiaj trener w ogóle zrobił mi wielką niespodziankę. Muszę powiedzieć, że się wzruszyłem, bo wczoraj do mnie podszedł na kolacji i zaprosił mnie na odprawę. I to jest absolutnie jakiś taki wyjątek, że Adam Nawałka wpuścił dziennikarza na, na odprawę. Także miałem okazję usłyszeć tę płomienną przemowę, zobaczyć pewne detale, których trener będzie wymagał w tym meczu, rozpisane stałe fragmenty, sposób gry do przodu, do tyłu, wiadomo, no, są troszkę starsi, troszkę ciężsi niektórzy, ale myślę, że inteligencja, doświadczenie, to A B C do przodu, A B C do tyłu będzie cały czas funkcjonować i
Ale dla ciebie to też jest taki powrót nostalgiczny, trzeba powiedzieć.
bardzo, bardzo. To jest stadion w ogóle, na którym obejrzałem pierwszy mecz reprezentacji. osiemdziesiąty piąty rok, Polska-Belgia zero zero, eliminacje do mundialu w Meksyku osiemdziesiątego szóstego roku. I tak przez te wszystkie lata tutaj jeździłem od tego meczu z Anglią yy, na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy tutaj było dziewięćdziesiąt dwa tysiące na tym stadionie. Kiedy strzelał bramkę Darek Adamczuk i, i gdzieś odarł nas w końcówce zespół angielski z tej myśli, że, że wygramy przez, przez kadencję Antoniego Piechniczka, tę drugą w reprezentacji, przez awans z Norwegią na tym stadionie za kadencji Jerzego Engela, przez awans na pierwsze w historii finały Mistrzostw Europy za kadencji Leo Beenhakkera i tak dalej, i tak dalej. No i dzisiaj tak naprawdę sobie zdałem sprawę, że czterdzieści lat temu tutaj zobaczyłem pierwszy mecz reprezentacji Polski jako dzieciak, który przyjechał pociągiem osobowym z Dębicy, a, a dzisiaj po czterdziestu latach na tym Stadionie Śląskim Ronaldinho.
Comeback. Ostatnie pytanie, bo znasz dobrze trenera Nawałkę. Dzisiaj usłyszeliśmy, bo mieliśmy z Kamciem dużą przyjemność, żeby jechać z wami też w autokarze polskiej reprezentacji. Powiedział tak, jedzie dwójka, żadnych kobiet. Dostaliśmy taką informację od Tomka Iwana.
No tak, no nawet widzieliśmy, że żona, żona trenera, pani Katarzyna, czekała na męża, na reprezentację Polski już przy wejściu na stadionie. Także no to pewne rzeczy się nie zmieniają. Autokar nie cofa, nikt się nie może spóźnić, kobiet nie ma w autokarze.
Czy ty masz jakieś swoje takie zwyczaje, które propagujesz przy okazji pracy, komentowania i tak dalej?
Śpię po obiedzie. Zawsze.
Drzemeczka.
Tak jest, musi być.
Dobrych emocji dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Postaw na MADRI. Elewacje i adaptacje poddaszy to nasza specjalność. Działamy w Tarnowie i okolicach. Z hasłem YouTube darmowa wycena. Zadzwoń już dziś.